Cześć widzowie, witajcie. Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy w takie obby, znaczy nie takie obby, tylko my się tutaj będziemy przebierać tak jakby, No patrzcie, że zresetuję sobie swój awatar. Tutaj mamy wszystkie, tutaj dużo tego, tutaj mamy pomieszczenia. I tu na przykład włosy, tutaj mamy jakieś inne pomieszczenia, w których są jeszcze lepsze rzeczy. To zapraszam do oglądania. Więc najpierw sobie oczywiście weźmiemy włosy, ale według mnie też powinnam sobie najpierw też to jakby wszystko jakby, żeby zniknęło. Ściszę też sobie tutaj wszyscy ludzi, którzy tutaj chodzą. Ściągniemy sobie tutaj te rzeczy, czyli na przykład to, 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 to i to, i to. I to miałam w głowie, myślałam, że po prostu nie będę miała głowy, ale to nic. I ja lubię właśnie takie czarno-różowe awatary, więc akurat mamy pierwsze lepsze włosy, czarno-różowe właśnie. I jakieś ubranie też. Jakie by tutaj znaleźć ubranie? Chodzi mi o to, żeby bluzka miała dwa kolory. <gasps> Takis, takis. One są mega kwaśne i ostre. Kiedyś jadłam. One chciało mi się ich. Nie próbujcie nawet, za kwaśne i za słodkie. I w sumie za ostre też. Mamy tutaj pierwszą lepszą czarną bluzkę, ale pewnie będzie jakaś lepsza w dwóch kolorach, czyli w tym czarno-różowym. Tam mamy slaj, ale lepiej tam nie wchodzić, <laughs> powiem. No. No jak chcecie zobaczyć, ja tam już wchodziłam, tam są nudne ciuchy, patrzcie. Tutaj mamy tylko topiki, staniki, majtki, tiki, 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 nawet staniki, majtki jakieś, czy co to tam jest, to chyba stanik, nie wiem. Różne tam tutaj, tu, tu, tu. Nie mogli zrobić jakichś normalnych ubrań. Ale patrzcie, z tego się można zjechać. Ja już to dzisiaj dopiero odkryłam. Nie wiem, tutaj mamy tylko jeden kolor, taki bardzo i to jasny różowy. To wygląda w sumie jak biały nawet. Tutaj nie mamy. Gdzieś tu widziałam pomieszczenie, w którym jest naprawdę różowo-czarno bardzo. <laughs> O, tutaj mamy coś, tylko że tutaj mamy albo czarny, albo różowy, więc lipa. O, to jest moje ulubione pomieszczenie. Prawie wszystko mam tutaj <laughs> kupione w awatarze.
Ale my potrzebujemy tylko różowego i czarnego. Więc o, przymierzyłam sobie takie uszy, tylko że one mają bardzo mało koloru i w ogóle też są białe, a my nie potrzebujemy koloru białego. Dobra. Które by sobie jakby wziąć rzeczy? <gasps> Jakie piękne rzęsy. <gasps> Tylko że zawsze oczy mamy tam, a nie tu. Więc ściągam, ale piękne są te rzęsy. Okej. Okej. Na razie mamy taki awatar, ale potrzebujemy więcej rzeczy. Tutaj mamy takie pastelowe, różowe, a mi... O! O, chodzi mi o coś takiego. Będziemy kotem. O! Ej, fajnie to pasuje. Tych czarnych, czarno-różowych włosów. Fajnie to wygląda. Więc chyba te zostawię takie fajne, takie rzeczy. Jak są takie fajne, to od razu biorę. Zróbmy sobie taki ekran. Tu mamy jakieś koko, nie wiem. Nie wiem, co to znaczy nawet. Widziałam też, że tutaj można nie mieć głowy ani nogi. A, idę w złą stronę. <laughs> Dobra, to idziemy tam. Tu, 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 tu. O! Chodzi mi o to pomieszczenie. To się nazywa lalka. Zapomniało mi się. I tutaj mamy właśnie fajne rzeczy. Przymierzyłam sobie to i to i naprawdę fajnie w tym wyglądam. I chyba to zostawię. Tutaj mamy jakieś biżuterię na samym początku tutaj, ale pastelowe też i mało czarnego. W sumie tam chyba w ogóle nie było czarnego. Okej. Jakieś skrzydła, skrzydła. Nam są chyba niepotrzebne skrzydła, bo i tak nie ma czarno-różowych, więc wychodzę z tego pomieszczenia. I te uszy też mam kupione w awatarze. A to mi się wydawało, że to widziałam. To chyba kosztowało... Nie, to było mega drogie.
Ale tak tylko myślę. O, tu mamy czarne rzeczy. Coś może się nam przydać, bo my robimy czarno-różowy w sumie awatar. Tu, tu, tu. Ale mamy dużo szelek. Szelki, szelki. Ja nie chcę. Za dużo, jakby tylko z prawej i lewej było o. Ja to też mam kupione w awatarze. No, fajnie. Skrzydła. I mogły być takie czarne. A to się nie pytajcie. Myślałam, że to jest ogon, ale to jest skrzydło. Trochę dziwne. O! Tutaj mamy okulary. Ja raczej nie potrzebuję żadnych okularów, więc wychodzę z tego pomieszczenia. Okej, buty. Zobaczymy, jak będę w nich wyglądać, bo może zabiorę. Nie. Nie, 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 nie. To tak nieładnie na mnie wygląda. Na tej postaci przynajmniej nieładnie. Jakbym miała trochę inne nogi, to by ładniej to wyglądało. O, właśnie. Nie lubię właśnie takich rzeczy, które są czarne i one tak świecą, jakby, nie wiem, no. Po prostu ich nie lubię. Tutaj nie. O! Tutaj mamy trochę różowych rzeczy. Tu są Y2K, prawda? Tak. Ja lubię te rzeczy Y2K. Nie wiem, jak to się czyta, ale lubię te bluzki, koszulki. Na przykład patrzcie, jakie tu są fajne rzeczy. Ale no, tak jakby, no. O, torebka, torebka, torebka. Tylko ona fioletowa jest. Wiem, że tu mało fioletowego i prawie nie widać, ale ja chcę całą czarno-różową przypadkowo ściągnęłam. O, okulary. Przymierzę sobie. Aha, no dobra. Ściągam je. Myślałam, że tam są okulary i mało co bym ściągnęła te fajne uszka. Ale wezmę sobie zamiast tego takie czarne kolczyki. Mało je widać, ale coś tam widać, no. Ważne, że chociaż widać. Tutaj mamy takie niebieskie rzeczy. Tu są chyba takie na wakacje. Nie. Chyba. O, moje ulubione, prawie moje ulubione pomieszczenie. Tu są takie długie paznokcie. Jak dla was, to mogę je przymierzyć. Na przykład takie długie. Według mnie to ja myślę, że te są najdłuższe. I patrzcie na to. Na to. Na to. No to. <laughs> Naprawdę. Wielkie te paznokcie. Ale jak już, to widziałam tam takie krótkie czarne. O! Ja je chyba trzeci raz zakładam, czy tam czwarty, czy tam nawet piąty. Widzicie? Mi się one podobają. Okej. Tutaj chyba nic nie zabiorę. O! No fajne rzeczy, tylko pastelowe. I dwa K, jakieś westerny. Nie wiem, co to znaczy. Wejdę tam. O! No, no, no. No, ja nie przepadam za takimi rzeczami tutaj. O! I lubię te awatary preppy. One mają zawsze takie żywe kolory. Raz nawet wzięłam, znaczy to było dzisiaj, bo dzisiaj poznałam tą fajną grę. Założyłam wszystkie rzeczy i ściągnęłam tylko to, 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 to i to. I to mega fajnie wyglądało. I tego już nie zakładałam, tego też nie zakładałam. Znaczy, jak wchodzi, to pokazywałam wam w sumie to. Może wam też powiem na końcu, jak się ta gra nazywa, będziecie mogli sobie w nią grać. Ale może, nie obiecuję, bo jak mi się zapomni, nie moja wina. Okej. Okej. Kostium mam fajny, czy coś. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale ja już tu byłam. Dobra, idę naokoło. Tu jest aż tyle stylów. Mist. To jest długi sklep. O, rumieńce takie. One są różowe, różowe, różowe. Widać? Ej, widać. Jak się patrzy od dołu, to nie widać, ale tak to fajne. Chyba zostawiam. Tutaj chyba już nawet byliśmy i tutaj wzięłam te fajne łóżka. Tak, jak się przyjrzycie, tutaj są te łóżka małe. Ktoś się zresetował w ogóle. Tu nie. Tu nie. Tu nie. Tu nie. Tu też nie. Chyba że tu. Tutaj dla chłopaków są. Idziemy. Idziemy zobaczyć, jakie są rzeczy u chłopaków. Ej, u chłopaków jest mało rzeczy. Ja lubię, jak zakładałam włosy chłopaka, a później długie włosy dziewczyny. To i później taką złą twarz i później to taka <laughs> fryzura fajna wychodzi z tego.
Tu też się da zjeżdżać. Ciekawe, jak oni stworzyli w ogóle tą grę. Co? Astrae? Nie, znowu źle. Astraea? Astraea. Astraea. U. O, są włosy. <laughs> Włosy, ja się tak zaskoczyłam na włosach. Ja się tylko chcę dowiedzieć, jak to się nazywa, tak żeby nie mieć tego nogi, wiem, Korblox i Headless, czy jakoś tak. Ale ja chcę tak, żebym to zobaczyła. <gasps> Tutaj to jest na początku, widzicie? Przymierzam. Przymierzam. Patrzcie na to. Dobra, myślę, że to będzie mój pierwszy awatar. No i mniej więcej to tak ten awatar wygląda. No, całkiem okej jest ten awatar. Przynajmniej dla mnie nie jest zły. Widzę, że ten filmik już trwa 13 minut. Myślę, że zdążę jeszcze zrobić taki jeden awatar. Wejdę w dostosuj i ściągnę tylko te tutaj rzeczy. To bez nogi nie będę ściągała i to bez głowy też nie będę ściągała. I kolor skóry? Ciekawe, ciekawe. O, animację sobie też zmienimy. Którą by tutaj wziąć animację? Ja te wszystkie animacje znam i wiem, o co chodzi, bo część z nich mam. Na przykład nie mam, mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, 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 mam. Ty chyba nie mam. To kosztowało 750, a to wszyscy mają pewnie tak. Ci, którzy się znają na Robloxie, czyli mam, mam i mam. To niedawno kupiłam, a to jak miałam te 1000 Robuxów. Którą by tutaj sobie wziąć czapkę? Teraz weźmiemy taki pastelowy może, różowy pastelowy. Przynajmniej robi je teraz takiego skinka. No, o, tutaj mamy te rzeczy. Mi się wydawało, że to gdzieś tutaj było. <gasps> Jakie to malutkie. Myślałam, że to będzie większe. Tutaj było pokazane takie duże, a to takie malutkie. Wątpię, że by to ktoś zauważył na mnie w ogóle. No, a to już w ogóle nie widać. A widać jednak. Widać. Jak widać, to zostawiam.
Idę na razie do włosów. Coś czuję, że wezmę jakieś jasne włosy. Może takie. O, fajnie, fajnie. Dobra, te zostawiam. One są też trochę jasne, ale bardzo jasne to są te. Okej. Okej, okej, okej. Dlaczego ja chodzę w dwie strony? Raz w tą, raz w tamtą. No dobra. O, myślałam, że to jest strój Nezuko. Przymierz, przymierz. Tak to wygląda na mnie. Ja sądzę, że fajnie na razie wyglądam. Na razie. I myślę, że do końca też to będzie fajnie wyglądać. Chciałabym mieć taki awatar, nawet z głową i z nogą, ale ten awatar jest piękny. Ale wiem, że to i to razem by kosztowało 10, te włosy tak z 85, a ta czapka z 60, więc trochę to kosztuje. Co ja gadam? Więc trochę to kosztuje. Akcesoria weźmiemy jakieś. Na przykład tutaj. O, takie okulary. One są takie jasne. Co? Ja tego też mało co widzę. To w ogóle nie wygląda jak okulary, jak ja się przyjrzę. Fajniej by było, jakby się błyszczała. O! To jest chyba białe, tak. To jest chyba szare albo białe, nie wiem. Tak, białe. Białe, białe, białe. Tu znalazłam te fajne uszka. A to kojarzę z Brookhaven. Jest jakieś koko? Nie wiem, ale tu już mam ciuchy, więc nie potrzebuję już innych. Sweet Slay. Nie wiem. Okej. To dla chłopaków. Nie wiem, czemu dla dziewczyn jest tak dużo, a dla chłopaków tak mało. Na przykład patrzcie, tutaj mamy stroje dla dziewczyn, stroje dla dziewczyn, stroje dla dziewczyn, stroje dla dziewczyn. W sumie robił to chłopak, ale są stroje dla dziewczyn. <laughs> Trochę dziwne, ale okej. <gasps> Ej, to jest ładne. Ej, to jest fajne. Tylko ściągnę tą, co miałam, czyli to. Ej, zostawiam. Fajnie, fajnie.
A w ogóle ktoś do mnie dołączył. O, naszyjnik też wezmę. O, no fajny naszyjnik z taką muszelką. Wtedy miałam taką tutaj jakby spinkę muszelkę. O, teraz wam jeszcze coś. Wyposażenie tu. Patrzcie, tu będę ja. Oj. Okej. No i tutaj mam te szelki. O, to są rzeczy cute. Myślę, że to by była skończona postać. Na końcu dla was zapozuję. Tu, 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 tu. I no tak to wygląda. Moim zdaniem fajnie. Widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie subika, lajka, papatki.